Niespecjalnie tanich przewoźników zachęcaliśmy do tego, żeby u nas zostali na stałe. Taki był pomysł przed otwarciem lotniska w Modlinie, żeby ten rynek podzielić na dwa segmenty. Segment tanich linii, segment niskokosztowy, żeby był obsługiwany właśnie na lotnisku w Modlinie, a tutaj na lotnisku Chopina w Warszawie, żeby zostały tradycyjne linie, które oferują lepszy produkt za trochę większe pieniądze i pasażerowie, którzy są przyzwyczajeni do wyższego komfortu i są w stanie za niego zapłacić, żeby mieli ten komfort u nas na lotnisku Chopina. W tej chwili ta strategia jest trochę zaburzona, ale mam nadzieję, że z czasem, kiedy Modlin znowu odzyska sprawność operacyjną i, i, i przewoźników, którzy tam będą mogli operować, ta sytuacja wróci do tego pomysłu i tak będzie, jak zaplanowaliśmy. Także w Warszawie będą obsługiwani pasażerowie tradycyjnych linii, a w Modlinie linii niskokosztowych. Nie umiem powiedzieć, na ile jest pewne to, że Ryanair zostanie tutaj do końca sezonu letniego, tak jak zapowiada, czy zmieni zdanie i zmieni lokalizację swojej bazy i lokalizację swoich operacji na inne lotnisko, tak jak miewa to w zwyczaju. To jest, warto pamiętać, przewoźnik niskokosztowy, który nie przywiązuje się do portów lotniczych, tylko operuje tam, gdzie mu się to po prostu opłaca.
Czyli zachęcać Ryanaira do tego, żeby tutaj został, nie będziecie.
Zarówno Ryanair, jak i Wizz Air, jak i wszyscy pozostali przewoźnicy operujący na lotnisku Chopina mogą korzystać z ulg w opłatach lotniskowych. Te ulgi są określone w naszym cenniku i można z nich korzystać po spełnieniu określonych warunków. Wszyscy przewoźnicy mają tutaj równe prawa, są jednakowo traktowani bez względu na to, czy to jest przewoźnik tradycyjny, czy niskokosztowy. Więc zarówno Ryanair, Wizz Air, jak i wszyscy pozostali przewoźnicy mogą się o takie ulgi starać. I to jest jedyna forma zachęty do pozostania na lotnisku Chopina, jaką operator lotniska może oferować przewoźnikom, czyli liniom lotniczym.